Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie i jednocześnie pozdrawiam wszystkich moich sympatyków z Warszawy. W tym filmie chcę Państwu zaprezentować taką historię dzisiejszej pacjentki, niezwykłej pacjentki, która idealnie potwierdziła to, co Państwu od wielu miesięcy powtarza, że zdjęcia rezonansu magnetycznego, czy ogólnie rezonans magnetyczny nie jest wiarygodnym badaniem. Sam w sobie, wraz z diagnostyką funkcjonalną, wraz z wywiadem, z tym, co pacjent czuje, to jak najbardziej jako badanie uzupełniające jest bardzo dobrym badaniem, natomiast sam w sobie praktycznie nie znaczy nic, możemy tak w praktyce powiedzieć, albo może, jeżeli ktoś chce być bardziej taki dyplomatyczny, no to może prowadzić do bardzo wielu błędów diagnostycznych. <clears throat> I teraz dzisiejsza pacjentka to potwierdziła. Jest niezwykłą pacjentką, ponieważ ma zrujnowany kręgosłup. I tak jak tutaj patrzę na zdjęcia kręgosłupa, to tak, na poziomie L jeden, L dwa ma potężną przepuklinę krążka międzykręgowego. W zasadzie tam trudno wyczuć o wymiarach, ale tak około dziesięć milimetrów. No tam rozsadza, można powiedzieć, ten yy, krążek międzykręgowy. Druga przepuklina taka potężna to jest na poziomie L cztery, L pięć. Podobna jak ta, niesamowicie rozsadzająca ten krążek międzykręgowy. Trzecia na poziomie L pięć S jeden, no to jest taka, no powiedzmy, typowa. I czwarta na poziomie L dwa, L trzy i jeszcze na poziomie L trzy, L cztery, czyli na każdym poziomie pacjentka ma takie normalne przepukliny krążka międzykręgowego, natomiast L jeden i L dwa i L cztery, L pięć to jest bomba, to jest, proszę Państwa, to jest taka żywa, jakby taka fontanna, można powiedzieć, tak? I co wszyscy, którzy oglądają ten rezonans, wymyśleli, ta pacjentka chodzi taka zrujnowana, proszę Państwa, ruszać się nie może i tak dalej, rwa kulszowa daje się we znaki i tak dalej. Proszę Państwa, nic podobnego. Ta pacjentka przyszła uśmiechnięta, zadowolona, zero bólu kręgosłupa. Ha, ciekawe. Na co pacjentka narzekała? Na to, że ma problem z chodzeniem, ponieważ boli ją, powiedzmy, wokół kolana górna część uda i, to znaczy dolna część uda i górna część łydki, tak? Czyli tak powiedzmy, jak mamy staw kolanowy, to powiedzmy piętnaście centymetrów w górę i piętnaście centymetrów w dół. Tam ma bóle wtedy, kiedy albo dłużej jedzie na rowerze, albo zrobi sobie taki kilometr marszu. Tak? Żadnych dolegliwości bólowych nie ma.
A ma zrujnowany kręgosłup. Poprosiłem, żeby wykonała test palce podłoga, proszę Państwa, bez zająknięcia. Dłonią dotknęła podłogi przy prostych kolanach i miała jeszcze zapas. Spróbujcie, spróbujcie wy zrobić bez przepuklin kręgosłupa czy krążka międzykręgowego, skłon w przód i zrobić taki zakres ruchu jak ona. A ona ze zrujnowanym kręgosłupem robi test palce podłoga. Kolejny test, tak zwany test Lasega. To tu, proszę Państwa, szczęka mi opadła, bo normalnie jak przychodzą do mnie pacjenci i robię test Lasega, to najczęściej jest to mniej więcej tak czterdzieści pięć stopni, czy jak tutaj jest, to tak kość udowa względem podłoża czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt to jest, proszę Państwa, bajka. Dodam, że ta pacjentka miała sześćdziesiąt siedem lat, tak? Czyli czterdzieści pięć stopni to jest standard, dziewięćdziesiąt to jest bajka. Ja mam, proszę Państwa, w tej chwili bez jakiejś rozgrzewki dziewięćdziesiąt plus piętnaście. A ona miała dziewięćdziesiąt plus czterdzieści, czyli tak jak moja ręka. Zobaczcie Państwo. Zrujnowany kręgosłup i tak potężny test Lasega. Czyli jeżeli ja bym zgiął nogę, o, to ja ze zgiętą nogą mam taki sam test, taki sam yy, zakres ruchu z dociskiem, jak ona z wyprostowaną nogą. A według rezonansu magnetycznego zrujnowany kręgosłup. Ona nie powinna przyjść do mnie, gdybyśmy się tylko opierali na rezonansie magnetycznym. Zobaczcie, jak duże, no skrajne jakieś takie rzeczy się dzieją, kiedy tylko skupiamy się na rezonansie magnetycznym. No ja znam wiele innych osób, które pod względem rezonansu magnetycznego mają kręgosłup, no powiedzmy, prawie że zdrowy, oni chodzić nie mogą, kroku postawić nie mogą. Wróćmy jednak do tej pacjentki. Ta pacjentka, proszę Państwa, narzekała na bóle po przejściu około kilometra i to bóle wokół stawu kolanowego. Pytanie od czego? Od kręgosłupa, od tych przepuklin, czy inna przepuklina, czy inne, czy inny problem? Po zrobieniu diagnostyki funkcjonalnej ja dopatrzyłem się problemów w stawach skokowych i stawach tutaj palca. Czyli tu był za mały zakres ruchu i był za mały zakres ruchu tutaj w stawie skokowym. U tej pani zakres ruchu w stawie skokowym teoretycznie był dobry, bo to było około trzydziestu stopni. Powinno być dobrze, natomiast zły był wzorzec chodu. Czyli zły wzorzec chodu w sposób ciągły powtarzany powoduje reakcję obronną organizmu i dolegliwości bólowe.
I ja skoncentrowałem się nie na leczeniu przepuklin, bo te przepukliny nie mają żadnego znaczenia, tylko na usprawnieniu stawu skokowego. Zająłem się masażem łydki. Rozmasowałem pacjentce łydkę, rozmasowałem stopę, poprosiłem, żeby pacjentka się przeszła. Tak jak mi powiedziała, dużo lepiej się czuje, wrażenie jakby dwadzieścia kilogramów ubyło. Tak lekko chodziła. Że widzicie Państwo, warto, jeżeli patrzymy na dolegliwości bólowe, robić jedno i drugie. Sama diagnostyka strukturalna, czy rezonans, czy rentgen, na dobrą sprawę nic nie znaczy. Mówi o tym, że coś jest zrobione. To tak samo jak w tej chwili zrobicie mi zdjęcie, stop klatkę. Zróbcie sobie zrzut z ekranu. No i zadajcie sobie pytanie, czy ja zawsze te, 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 taką mam twarz taką. Tak? Absolutnie nie. To, że ja taką twarz przyjąłem na czas zdjęcia, przyjąłem, ktoś zrobił mi zdjęcie w porządku. Natomiast to do niczego mi nie przeszkadza. A ktoś inny może mieć inny wyraz twarzy. Zrobicie stop klatkę, to wcale nie znaczy, że tak jest wiecznie. Tak samo tej pacjentki. E, kolejna rzecz. Pacjentka e, jak nawiedzona, wręcz jak nawiedzona, ogląda moje filmy i ćwiczy. Ćwiczy, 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 ćwiczy. Jej dolegliwości bólowe znikają. Trzy lata temu były duże problemy. W tej chwili problemy, można powiedzieć, z dolegliwościami bólowymi są kosmetyczne. Najbardziej zadziwiające było to, to też na oddzielnym filmie pokażę, że ta pacjenta parę lat temu miała tak zblokowane stawy łokciowe. Po prostu tu dwie ręce. Nie mogła ani się położyć, ani zrobić. Można powiedzieć typowe, jak to się nazywa, zamrożony bark. Co ona zrobiła? Oglądała moje filmy i ćwiczyła. W nocy się budziła i ćwiczyła, i ćwiczyła, i ćwiczyła. Dzisiaj pełny zakres ruchu we wszystkich kierunkach. Bajka. Aż się wierzyć nie chce, że tak niesamowite efekty zdrowotne udało się osiągnąć pacjentce, która nigdy w życiu mnie nie widziała, tylko oglądała moje filmy i z wielką determinacją ćwiczyła, stosując się do moich zaleceń. Niesamowite. Także brawa dla tej pacjentki. Życzę jej dużo zdrowia, radości. Eee, wygląda na to, że będę ją prowadził dalej, bo zadowolona była z wizyty i e, jeżeli będzie dalej, to z przyjemnością będę Państwu opowiadał o jej rozwoju. Być może ona sama się zdecyduje opowiedzieć, to będzie jeszcze wszystko e, bardziej wiarygodnie wyglądało i będzie no, bardziej trafiało do tych osób, które są w jej wieku. Jeszcze raz przypomnę, sześćdziesiąt siedem lat kobieta. Niesamowite zakresy ruchu. Super.
Cóż, tutaj że się napisali. Dziękuję, dziękuję wszystkim za komentarze. Przypominam wszystkim, że mam sześćdziesiąt cztery lata, jestem czynnym zawodowo fizjoterapeutą. Podoba mi się fajne określenie. <laughs> Mógłby powiedzieć, a zaraz odpowie, że zaraz odpowie, a nie pali frana. No, świetnie, świetnie, świetnie. To, to jest fajne porównanie. Myślałem, że pali głupa, a tu pali frana. Super! Bardzo fajnie. Eee, coś tutaj dalej. <laughs> Mili Państwo, dla tych, którzy są ciekawi mojego wieku, to powtórzę jeszcze raz. Jestem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rocznik. Mam, nie, przepraszam, jestem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rocznik. Mam skończone sześćdziesiąt cztery lata. Jestem dumny z tego, że mam tyle lat. Jestem czynnym zawodowo fizjoterapeutą i na swój pierwszy zasłużony urlop, taki dwutygodniowy, wybieram się na swoje sto pierwsze urodziny, tak? Także do stu jeden lat będę pracować czynno zawodowo. Wyobraźcie mi sobie, no, dwadzieścia lat, tak? Będę miał osiemdziesiąt cztery lata, jak tutaj będę terapię. Zapraszam wszystkich na terapię, będę osiemdziesiąt cztery lata. Zobaczcie, jak, zobaczycie, jaka będzie tutaj bajka, tak? Będą się działy, no, niesamowite rzeczy. Z roku na rok dzieją się coraz bardziej niesamowite rzeczy, a za dwadzieścia lat to, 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 to zupełnie będzie bajka. Być może będę online uczył, kto, kto wie jak będzie, może gdzieś na Księżycu będę uczył, bo od przyszłego roku, nie, od tego roku, już mi się myli, albo tego, albo od przyszłego roku. E, Amerykanie e, lecą e, na Księżyc budować wioskę na Księżycu, potem lecą na Marsa. Być może będę e, gdzieś tam na Księżycu albo na Marsie opowiadał.
Zaproś na niedzielę.
E, dobrze. No to mieli Państwo e, tyle w tym temacie, w temacie pytań. E, tutaj <clears throat> żona mi podpowiada, e, są jeszcze dwa wolne miejsca na niedzielę. E, dla tych osób, które mnie oglądają, chciałoby się zapisać na niedzielę, dzwońcie, telefon sześć dziewięć sześć jeden cztery jeden cztery cztery cztery. Jest no, niesamowita szansa załapania się na jutro, bo normalnie do mnie się czeka na wizytę półtora miesiąca do dwóch miesięcy. To mieli Państwo tyle w temacie dzisiejszym i życzę wszystkim miłego dnia, dużo energii, zapału i do miłego zobaczenia w następnym filmie.